Jak cudownie, że przyszło nam się tutaj dzisiaj zebrać, aby celebrować wasz związek małżeński. I pełna wzruszenia, co słychać, myślę, staję przed wami i dochodzę do wniosku, że nie ma piękniejszej okazji do zebrania swoich wszystkich bliskich, jak chęć świętowania z nimi swojej miłości. I niejednokrotnie patrząc na Natalię i Tomka, towarzyszyło mi, towarzyszy mi przekonanie, że gdyby zabrakło słów, to gestem i troską o siebie nawzajem można równie wiele wyrazić. I tego wam życzę nieustannie. Tego gestu i troski we wspólnym życiu. Bądźcie dla siebie. Rozmawiajcie ze sobą. Przepraszam. Jak ćwiczyłam, to było lepiej, naprawdę.
When I go walking with you downtown, you brush up against me. I wanna dress you down. Oh, I get that feeling.
Znaczy to jest, to jest najbardziej stresujący moment teraz dla mnie.
Stwórzcie trwałą fortecę z waszych pięknych serc i przebojowych dusz. I przeżyjcie to życie razem, wspólnie, w każdy lepszy i gorszy dzień, który jest przed wami. A na koniec spójrzcie, ile macie dookoła siebie bliskich, rodziny, przyjaciół, którzy od dzisiaj na zawsze trzymają za was kciuki.
Myślę, że po tej wzruszającej przemowie Kasi nie będę dłużej przeciągał. Zdrowie!
We're passing up to the stars tonight. We wanna go, go. We wanna go, go.
Bądźcie dla siebie, dbajcie o siebie, śmiejcie się razem i z siebie nawzajem też razem.